Z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciach, niedaleko pada jabłko od jabłoni, coś tam też było z twoją starą. Motyw pogmatwanych relacji rodzinnych elektryzuje czytelników już od wielu lat, dlatego przygotowałem sobie sagę, a wraz z waszą pomocą wybrałem aż dziesięć książek, które idealnie wpisują się w motyw sag rodzinnych. Będą to wielotomowe cykle, ale będą też pojedyncze książki, które myślę, że mogą wam się spodobać. Seria, którą wymienialiście najczęściej, to Stulecie Winnych Ałbeny Grabowskiej. Jest to chwytająca za serce opowieść o trzech pokoleniach kobiet. Zaczyna się od bliźniaczek, które przychodzą na świat przed pierwszą wojną światową, później dorastają i stają się matkami w czasie drugiej wojny światowej, a później w kolejnych latach, no wiadomo, że stają się babciami. I te książki łączą w sobie przyjemne z pożytecznym, bo z jednej strony historia obyczajowa kobiet, a z drugiej strony słychać w tle strzały pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej, a później kolejne trudne wybory i trudne koleje losu, które stają przed bohaterkami tych książek. I ta książka dowodzi tego, że kiedy wydaje nam się już, że my odcierpieliśmy w swoim pokoleniu, to następne będą miały łatwiej. Nic bardziej mylnego. Okazuje się, że historia często lubi zataczać koło i te sformułowanie kurwa kiedyś to było, no, przestaje być aktualne już w kolejnym pokoleniu. Na tej liście musiało się również pojawić sto lat samotności Gabriela Garcii Marqueza. Marquez z kolei nie potrzebował kilku tomów, żeby zmieścić całą stuletnią historię samotności rodziny Buendiów. W małym miasteczku swoje życie toczy od pokoleń rodzina, na której ciąży jak stygmat fatum kazirodztwa. Obserwujemy bohaterów niemalże identycznych, ale różnych od siebie, naznaczonych tymi samymi przekleństwami, mierzących się z tymi samymi problemami. W powieści Marqueza czas jest płynny. sto lat samotności jest taką książką dla koneserów wina wytrawnego, że napijecie się, smakujecie i doszukujecie się różnych nut, różnych odcieni, różnych barw. Kolejną z książek, czy też serii, której nie mogło tutaj zabraknąć, jest Gra o Tron George'a Martina. Nie przeżyłbym, gdybym nie znalazł czegokolwiek z fantastyki, a jeżeli fantastyka i sagi rodzinne, no od razu pierwsze moje skojarzenie, wszystkie książki z cyklu Pieśni Lodu i Ognia. Serial niestety może wam odebrać przyjemność z czytania, ale jeżeli już jakiś czas temu go obejrzeliście, to sięgnięcie do literackiego pierwowzoru może z powrotem sprawić wam dużą przyjemność. Nie kojarzę żadnej innej sagi fantasy, w której przeplatałoby się tyle historii wielu zwaśnionych ze sobą rodów, walki o władzę, oczekiwania na przejęcie tronu, na wszystkie knowania i fortele, żeby tylko dostać się do władzy. Gra o Tron kojarzy mi się z czerwonym winem. Być może ze względu na jednego bohatera, który Bardzo go nadużywał. Jako serię z motywem sag rodzinnych wymienialiście również Siedem sióstr Lucindy Riley. To historia o sześciu siostrach. Nie pomyliłem się, bo tę siódmą muszą odnaleźć i dowiedzieć się, co się z nią stało. Mają przybranego ojca, którego nazywają Passatem Pasaltem. I Maja, najstarsza z sióstr, dociera do Brazylii, do Rio de Janeiro. I tam trafia na pewnego pisarza, który pokazuje jej piękne miasto, ale również zdradza jej sekrety związane z historią jej rodziny. A tam w roli głównej jej prababka, która wyszła kiedyś za mąż z musu, później wyjechała do Francji, poznała innego, zaczęła wieść inne życie, no i to wszystko tak się... no. Czytelnicy piszą, że jest to romans, a ja dodam, że składa się z siedmiu tomów do tej pory wydanych w Polsce. Nie wybaczyłbym sobie, gdybym nie dał tej książki Ojciec Chrzestny Mario Puzo. Czy uchował się jeszcze ktoś, kto nie zna losów rodziny Corleone? Jeżeli tak, to zazdroszczę. Absolutny, fenomenalny, ponadczasowy geniusz, który stał się pierwowzorem dla wszystkich późniejszych historii o tematyce gangsterskiej. Ojciec Chrzestny jednak to nie tylko mordobicie, nogi w betonie i garota na szyi, chociaż to ostatnie kilka razy się pojawia, ale to przede wszystkim historia o sile rodziny, o honorze, o walce o utrzymanie tych najbardziej fundamentalnych wartości, o lojalności przede wszystkim. I tych wartości bezwzględnie przestrzegać musi każdy członek rodziny, bo jak nie, to garota na szyję i do zboża. Historia zawarta w Ojcu Chrzestnym, choć wielowątkowa i tych wątków znajdziecie trochę więcej w książce aniżeli w filmie, to skupia się najbardziej na jednym z synów Vita Corleone, Michaelu, który na początku trzyma się z daleka od całej swojej rodziny, ale później, kiedy wraca po latach, okazuje się, że to on stanie się tym, który będzie chciał stanąć na straży obrony wartości swojej rodziny i poniesie tego konsekwencje. Zachęcam Was do tego, żebyście sięgnęli także do Sycylijczyka Puzo, który odkrywa trochę inną, poboczną historię, ale zdecydowanie nie mogę polecić tego, co próbował kontynuować Winnie Gardner. To nie są najlepszej jakości książki. W tym miejscu, a jakże musi być saga o ludziach lodu. Margit Sandemo. I to jest właśnie ta saga, do której będziecie potrzebowali nowego regału albo jednego czytnika, bo składa się z czterdziestu siedmiu tomów. Akcja obejmuje okres od szesnastego do dwudziestego wieku i toczy się przeważnie w krajach skandynawskich. Opowiada o dziejach rodu ludzi lodu, którego przodek, aby otrzymać nieśmiertelność, zawarł pakt z diabłem. Ale na świat w końcu przychodzi ten jeden, który podejmuje starania, aby zniszczyć przekleństwo. Ten cykl jest lekki i niezobowiązujący i duża część czytelników poleca go właśnie jako audiobook. Jak konkretna saga rodzinna, ale jednotomowa, to Na wschód od Edenu Johna Steinbecka. Jest to książka uznana za jedno z najwybitniejszych dzieł tego autora. Opowiada historię farmera, który samotnie wychowuje dwóch synów. Chłopcy różnią się od siebie jak woda i ogień, a jedyne co ich łączy, to nieustanna rywalizacja o miłość surowego ojca. Aaron jest spokojny, Cal to urodzony buntownik, który żywi niechęć do brata i za wszelką cenę chce odnaleźć matkę. Jak już same imiona bohaterów mogą wam sugerować, to jest to pewnego rodzaju nawiązanie do biblijnej opowieści o Kainie i Ablu. Jest to książka, którą z pewnością warto przeczytać. Czytelnicy polecają również Spacer Aleją Róż Edyty Świątek. Zwróciłem uwagę na to, że akcja rozgrywa się niedaleko Limanowej. Przepiękne miasteczko, biblioteka, a nade wszystko ludzie, więc mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będę mógł się tam pojawić. W małej wsi pojawiają się zamożni gospodarze, którzy nie są zbyt ciepło przyjęci przez lokalsów. Dochodzi do konfliktów, dochodzi do scen zazdrości. I ta książka ma podłoże obyczajowo-społeczne, ale również w jej tle pojawiają się przemiany polityczne. Warto również zwrócić uwagę na Filary Ziemi Kena Folletta. Tutaj z kolei przenosimy się aż do dwunastego wieku. Budowa monumentalnej katedry, a w tle dzieją się rzeczy różne. Dochodzi do morderstwa arcybiskupa i istotne zaczynają być walka o władzę nad krajem oraz trudne losy społeczności średniowiecznej Anglii. Powieść jest wielowątkowa i łączy w sobie różną tematykę: historię, architekturę, intrygę, romans, obyczaj i religię. Intrygi, miłość, seks, krwawe zbrodnie, mroczne tajemnice. Myślę, że w Filarach Ziemi znajdziecie wszystko, co tylko wasza dusza zapragnie. A możecie sobie nawet sięgnąć też do serialu, chociaż teraz chyba nie jest na żadnej z platform dostępny. A jednotomowa historia o rodzinie to Middlesex Jeffrey Eugenides. Obejmuje aż osiem dekad i wszyscy prawie zgodnie mówią, że jest to książka przede wszystkim o tolerancji. Porusza bardzo delikatny temat tożsamości płciowej, w tle historia Stanów Zjednoczonych, przemian społecznych, kulturowych. Niektórzy z czytelników doszukali się podobieństwa do Forresta Gumpa i stwierdzają, że książka nie tylko bawi, ale też uczy tych najistotniejszych, fundamentalnych wartości. Mam nadzieję, że to zestawienie książek z motywem sag rodzinnych przypadnie Wam do gustu, wybierzecie coś dla siebie. No, spośród takiej ilości propozycji myślę, że na pewno tak będzie. Wszystkie z tych książek dostępne są w abonamencie Legimi. Możecie przez siedem dni za darmo sięgnąć do której chcecie, a jeżeli macie turbo tempo czytania, no to może nawet Zmierzycie się ze wszystkimi. Oczywiście brakuje tutaj jakichś książek, więc napiszcie w komentarzu, jakie sagi rodzinne według Was jeszcze mogłyby się tutaj znaleźć. Z pewnością wszystkim nam się to na przyszłość przyda, jak już przeczytamy te dziesięć, które wymieniliśmy. To jest też dobry moment na to, żeby zasubskrybować kanał Okonia w sieci na YouTubie, żeby wiedzieć, kiedy pojawi się następny film o książkach. No i też wpaść na Instagrama, bo dzięki właśnie pytaniom do Was, to Wy macie wpływ na to, jakie książki w tych zestawieniach się pojawiają. Tymczasem ode mnie byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że z Waszą rodziną nie wychodzicie najlepiej tylko na zdjęciach. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.